Siema, z tej strony Dominika. W dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest Fornal. Zapraszam do oglądania. W ostatnim czasie w polskim internecie budowanie kontentu opartego na testowaniu jedzenia znacznie zyskało na popularności. I nie ma się co dziwić, w końcu ludzie chcą wiedzieć, gdzie można dobrze zjeść, więc początkowo w błyskotliwy i charakterystyczny sposób ogromną popularność w związku z tym spotkała mister Krychę. Z kolei niedługo później według niektórych jego sukces miał nieco przyćmić książulo, prezentując już bardziej rozbudowane materiały. Tyle że w rzeczywistości mówimy tu oczywiście o mainstreamowych amatorach, ponieważ prawdziwą legendą i koneserem dobrego smaku jest oczywiście Fornal z kanału Fornal T V. Kiedy inni próbują bawić się w jakieś rozbudowane recenzje półśmiesznych potraw z różnego rodzaju restauracji, pojawia się on, cały na szaro, sympatycznym gestem wprowadza nas w krainę marzeń naszych kubków smakowych. Największa w Polsce dziewięćdziesięciocentymetrowa zapiekanka? Żaden problem. Mały burgerek? Nie ma sprawy. Kebab? Jeden, drugi, trzeci również się znajdzie, od koloru do wyboru. I nie zrzędzi z byle powodu, że jakieś mięso jest surowe lub że cena potrawy nie jest adekwatna w stosunku do ceny, tylko po prostu zajada się pysznym jedzonkiem, a to wszystko przy ogromnym wsparciu swoich widzów. Oczywiście jest to trochę przekoloryzowana perspektywa Fornala, ale między innymi dzięki niej coraz bardziej zyskuje na popularności i staje się coraz to większym wiralem. Mimo że jego jakość materiałów lekko odbiega od innych popularniejszych tego rodzaju twórców, to ze sporym zaangażowaniem i pasją od lat prowadzi swoje social media w tym kierunku, o czym pamiętali jego najwierniejsi widzowie. I przez pryzmat tych atutów w ten sposób Fornal stawiany jest jako ten najlepszy, co podłapuje coraz więcej ludzi, co doskonale wykorzystuje nasz bohater i pnie się coraz wyżej na szczyt. W związku z tym w krótkim czasie dociera do coraz to większej ilości widzów, przez co niektórym mogłoby się wydawać, że pojawił się znikąd, co oczywiście nie jest prawdą. Pozwólcie, że przybliżę wam nieco bliżej jego postać. Tak więc, kim jest Fornal T V? Fornal w rzeczywistości nazywa się Mateusz Fornalski. Urodził się trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jego rozmiar buta to czterdzieści dziewięć. W swoim szczycie ważył dwieście czterdzieści kilogramów, mając przy tym dwa metry wzrostu. Aktualnie jest w trakcie zbijania tej wagi i aktualnie waży około dwieście dziewiętnaście kilogramów. Docelowo planuje zejść do stu pięćdziesięciu kilogramów. Jest magistrem turystyki kulturowej. Jego zainteresowania to sport, a przede wszystkim piłka nożna, muzyka i podróże. Swoje pierwsze materiały publikował już od dwa tysiące osiemnastego roku. Z kolei pierwszy kontent związany z jedzeniem pojawił się już pod koniec tego samego roku, gdzie zaprezentował restaurację McDonald's w tak zwanej kuli śnieżnej. I na tym Fornal medialnie nie zakończył tamtego roku. Co ciekawe, pojawił się również w telewizji, a tak dokładniej w programie Disco Star, gdzie zaprezentował swoje wokalne umiejętności.
Pomyślałem Kilka chwil, zaraz chyba będzie dym, bo jednak mnie kochała, wydała.
W jednym z kolejnych Q and A wyjawił, że powody, dla których zaczął nagrywać na YouTube, to między innymi chęć podróżowania, która wynikała także z kierunków jego studiów, a do tego typu działania inspirowali go tacy ludzie jak Wojciech Cejrowski, Krzysztof Gonciarz, który jeszcze wtedy publikował materiały z Japonii i również w tym gronie znalazł się youtuber Lukas T V. Przełomowy dla Fornala kontentowo okazał się rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wtedy już dużo poważniej podszedł do kontentu z testowania jedzenia. Odcinki były już bardziej jednolite, pojawiały się już praktycznie regularnie, co również odbiło się na statystykach. Niektóre starsze filmy przez lata potrafiły zebrać kilkaset wyświetleń, z kolei regularne testy wszelkiego rodzaju jedzenia z reguły generowały już co najmniej kilka tysięcy wyświetleń. Niedługo później pojawiły się również shortsy, co również miało ogromny wpływ na statystyki jego kanału. Co ciekawe, już wtedy w komentarzach otrzymywał wsparcie od mister Krychy. Warto zaznaczyć, że mister Krycha prowadzi podobny content już od dwa tysiące szesnastego roku. Popularność zaczęła wydawać coraz to większe owoce. Przykładowo Fornal również był uczestnikiem Alkomaster dwa. Z drugiej strony łączenie alkoholu z innymi influencerami nie zawsze wychodziło mu na dobre.
Śpię sobie, żeby kurwa jutro być trzeźwy i pojechać samochodem, to mi kurwa śmieci czaicie? W pokoju kurwa, wynająłem na siebie i mi kurwa nażygało, ty wielki, wielki alko alkoholik, zawodnik, alkomaster. Występowałem, ale ja nie żygałem pod siebie. Człowieku, dobra, nawet jeśli żygałem, to pod, do, do siebie do, w domu, a nie kurwa przy wszystkich. Ale chodzi mnie, że pieniędzy nie dostałem, kurwa, żygałeś mi w pokoju, jak spałem, no czaisz bazę?
W ten sposób Fornal działa przez cały czas. Oczywiście mam na myśli testowanie jedzenia. Jest wytrwały i sumienny w prowadzeniu swoich mediów społecznościowych. Może na ten moment nie ma ogromnych statystyk, ale stał się wyjątkowo kultową postacią w mniej lub bardziej undergroundowych społeczności internetowych. Dodatkowo szczególnie w ostatnim czasie kultywowanie postaci Fornala jako tego najlepszego i największego testera jedzenia ma miejsce na platformie X, co między innymi potwierdza, że jego popularność jest znacznie większa niż jego obecne statystyki. Według Google Trends jego pierwszy solidny wzrost popularności miał miejsce właśnie w czerwcu tego roku. Między innymi pokrywa się to z fake newsem dotyczącym śmierci Fornala. Fornal postanowił rozwiać wszelkie wątpliwości filmem, potwierdzając, że żyje i ma się dobrze. Jednak ta odpowiedź była na tyle zabawna, że sama odpowiedź do tego fake newsa stała się popularniejsza niż ten sam fake news.
Ba dodała fake newsa, że niby umarłem. A widzicie, żyję, żyję, żyję. Możesz mnie nawet kopnąć, weź mnie kopnij w nogę lekko. O, żyję, czuję. No.
O tym, jak kultową postacią w internecie stał się Fornal, świadczy chociażby to, że bez najmniejszego problemu został zaproszony na pierwszą transmisję kanału Bandy, którą oglądało na żywo co najmniej kilkadziesiąt tysięcy osób. Stoczył tam walkę pokazową z Pawłem Tyburskim i miał naprawdę ogromne wsparcie wśród widzów. Walkę oczywiście wygrał nasz bohater odcinka. Fornal bardzo szybko zyskuje na popularności, jednak czy osiągnie bardzo ogromny sukces medialny? Dajcie znać, co sądzicie o tym, jak i o jego kontencie w komentarzach. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama oraz na Discorda, do których link znajdziecie w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować. Dziękuję wspierającym za wspieranie, również zachęcam do wspierania i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!